Kurwa jest. Uff, wreszcie, ja pierdolę. Jest. Najwięcej dzisiaj weszło, muszę ci powiedzieć, za bonus. To, co widziałeś chyba, zdążyłeś zobaczyć, nie wiem, tam chyba 19 czy 18 euro było i to wszystko. Ale zobaczymy, może kurczę teraz coś większego wejdzie, mam nadzieję. No kurwa, rzuć to czymś. Jest jakaś duża wygrana, ale to nie będzie za wiele zapewne. 8,90, ale summa summarum może coś się z tego nazbiera ciekawego. Kurwa, daj tych wilków trochę. Jebnij wilkiem w pierwszym rzędzie, kurwa, ja pierdolę. Nie tam z tyłu, teraz daj w pierwszym rzędzie wilka. Wilczka daj. W pierwszym rzędzie daj wilczka. Wilczka, wilczka daj. Kurwa, wisienki. Chuj w dupę. Kurde no, dawaj wilka w pierwszym rzędzie. Dawaj wilka. Kurwa mać, no. Ile tych gier zostało darmowych? 4 jeszcze. Daj tego wilka w końcu, kurwa. Ja pierdolę. Zima jak w dupie u Murzyna, trzeba lampę zapalić. Znowu dycha. Ale trochę oddała w końcu, kurwa. Ja pierdolę. Razy 3 wszystkie wygrane. <clears throat> W końcu co się zaczęło dziać. Ej, z 60 euro zjechałem do zera praktycznie, kurwa, i pod koniec wreszcie coś dała, no. Bła. Daj jeszcze coś, kurwa, fajnego. Bomby, kurwa. Ja pierdzielę, w sumie co? Ja oddała w końcu coś, w końcu oddała coś, ja pierdzielę wreszcie. 57 euro razem nazbierane już za bonus. Ładnie, nie, 83, przepraszam, kurwa, wreszcie ładny bonus. Oh, wreszcie, kurwa.
Dawaj jeszcze, dawaj, dawaj. Ładnie. Ładnie. Ale długo trzeba było męczyć, muszę powiedzieć naprawdę. Kurwa, długo to trzeba było męczyć. 115 euro. Jest wreszcie coś, kurwa. Uff. Jak pięknie, zwiększamy tą staweczkę od razu na 1 euro oczywiście. Tak, kurwa. Ale powiem ci, ciężko, żeby coś dała, naprawdę, kurwa. <clears throat> Trzeci dzień w sumie ją, znaczy nie trzeci dzień, trzeci raz tą grę w sumie gram. I dopiero pierwszy raz zauważyłem taką wygraną w tą grę, szczerze powiedziawszy. Czekamy na kurwa wielki bonus z bykiem. Kurwa, od razu 3, ja pierdolę, niech jeszcze byka rzuci. Ja pierdolę. Niech teraz bykiem zajebie. Teraz jebnij bykiem. Kurwa mać. Jeszcze dwie szanse, jebnij bykiem. Ja pierdolę, ostatnia szansa, jebnij bykiem. Ja, jeszcze jeden doszedł. Kurwa mać, daj byka, daj byka, proszę cię, daj byka, daj byka teraz. Jest, kurwa, wszedł. Wszedł. Wszedł byczek. Wszedł byczek. Wszedł byczek. Wszedł byczek. To nie będzie mało, to nie będzie mało. To będzie kurwa przeogromnie dużo. Ja pierdolę, ale jebło na początku już. Kurwa, ciśnij tam do góry. Ja pierdolę z 4 toreadorami. Ale weszło na początku już. Dawaj to. Jeb, kurwa, 36,80 euro na dzień dobry. Ło, szkoda, że taka mała stawka to była. Może dorzuci coś jeszcze? Ni chuja, kurwa. Bo ale i tak ładnie weszło już jak na początek, bardzo ładnie. 40 euro prawie na dzień dobry. Kuruj. Kurwa, znowu 3. I chuj, został niżej ten byk. Ja pierdolę. U góry został, kurwa.
Jest, kurwa. Kurwa jest. Do góry teraz, do góry. Ty chuju na odwrót poszłeś. Kurwa z różą. 32 euro, ładnie, kurwa, wreszcie coś dała, no wreszcie coś konkretnego. I dołóż teraz jeszcze, kurwa, dołóż jeszcze. Dołóż toreadorka, dołóż, kurwa mać. My to rozpracujemy wszystko. Rozpracujemy. Jest! Są już trzy książeczki, ci pierwsze. Kurczę, fajnie. Jeszcze do tego 5 damów. 5 damów. Jakiś fajny symbol. Nie dziesiątki, nie walety, nie damy. Coś fajnego. Asy. Okej. Czyli żeby coś fajnego było, liczymy na 5 asów. 5 asów. Daj tą ścianę, daj ścianę. Pokaż ściankę asów. Aj. Jednego brakło, jednego, kurczę. Jednego asiora brakło. Ale jeszcze trochę tych ruchów darmowych mamy. Ach, tylko 3. Na pewno będziemy już powyżej 100 euro. Już będziemy mieli nazbierane ponad 100 euro. Czyli tą staweczkę zmniejszymy, te 50, zwiększymy te 50. Znowu 4, kurczę. Daj tą ściankę asów, no. Daj tą ściankę asów. Nie bądź Żyd. Nie bądź Żyd. Dawaj asy. No, ostatnia szansa na asy. Dawaj asy. No i gówno. <laughs> Jedno wielkie, ale powyżej 50 euro. 55 euro, 53... Ile dokładnie? Zaraz zobaczymy tu. 56 euro i 75 centów, czyli... Wow, to by było grubo ponad 200 zł, tak? Grubo ponad 200 zł. No i fajnie, kurczę. Już mamy, zobaczcie, 143 euro i 45 centów, czyli prawie 600 zł. Zwiększamy. Koniec. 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 <laughs> Dobre to było. Koniec. <laughs> Dobre to było. To było dobre. Książeczka tak przeleciała, że to było dobre, aż bym powiedział. Okej.
Jak co dzień życzę Wam powodzenia w Waszych wygranych. Dzielcie się tym, subskrybujcie ten kanalik, wspierajcie, dzielcie się Waszymi opiniami. Będziemy to próbować, Wasze sposoby, Waszą technikę. Ja na dzisiaj kończę, bo niestety mój fundusz na dzisiaj został wyczerpany. Ale pozdrawiam Was i życzę Wam wysokich, wysokich, wysokich wygranych. Nara.